Witam Was w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zajmiemy się podsumowaniem zeszłego roku, czyli roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj nowy rok, więc podejrzewam, że nie macie ochoty na zbyt długie filmiki, więc dlatego postaram się tutaj w krótko, zwięźle i na temat opowiedzieć o sytuacji, jaką mieliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zacznijmy od fotowoltaiki. Jak widzimy, suma wyprodukowanej przez moje instalacje energii to jest dziewiętnaście przecinek cztery megawata. Jest to trochę mniej niż w zeszłym roku, to jest o, o siedemset kilowatogodzin mniej. No ten rok nie był zbyt, e, zbyt dobry, jeżeli chodzi o pogodę. Miejmy nadzieję, że ten rok, który się teraz zaczął, e, będzie tutaj, e, lepszy. W grudniu moja produkcja to było sto sześćdziesiąt osiem kilowatogodzin, trochę lepszy wynik niż w zeszłym roku, natomiast sporo, sporo gorszy niż w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczmy sobie jeszcze wykres dla samego roku. Jak widzimy, największa produkcja była w maju, później podobne wartości mieliśmy w czerwcu i lipcu, sierpniu, wrześniu, wysoko także kwiecień, no i całkiem, całkiem produkcja wyglądała także w marcu. Mamy oczywiście teraz styczeń, więc raczej tutaj nie ma co się spodziewać jakichś rewelacji, natomiast no, wszystko będzie oczywiście zależało od pogody, jaką będziemy mieć. Przejdźmy teraz do pompy ciepła. Jeżeli chodzi o pompę ciepła, to zużycie w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to było tysiąc trzy kilowatogodziny. Natomiast suma, jeżeli chodzi o cały rok, to jest pięć tysięcy siedemset dwadzieścia trzy kilowatogodziny, czyli tyle moja pompa ciepła zużyła w ciągu całego roku, od stycznia do końca grudnia, pięć tysięcy siedemset dwadzieścia trzy kilowatogodziny. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem. No, generalnie to zużycie nie było zbyt duże w stosunku do tego, ile musiałem, em, kupić, e, w ekogroszku węgla, żeby ogrzać mój dom, więc tutaj ten wynik wydaje mi się z mojego punktu widzenia całkiem niezły. Być może, em, te wyniki byłyby lepsze, gdyby ten dom był lepiej ocieplony, natomiast na, na poziom ocieplenia, jaki w chwili obecnej posiadam, myślę, że to całkiem, e, dobry wynik. To, co jeszcze Wam pokażę, to jak się tutaj, e, nam kształtowało zużycie dzienne energii. No, czyli widzimy, że to zużycie w grudniu było najwyższe, jeżeli chodzi o, e, Ostatnie miesiące, jedynie luty zeszłego roku także był tutaj w, powyżej trzydziestu kilowatogodzin w ciągu dnia. Pozostałe miesiące, jak widać, poniżej trzydziestu kilowatogodzin. No miejmy nadzieję, że nie będzie jakichś wielkich mrozów, wtedy to zużycie na pewno będzie dużo, dużo mniejsze. Tak jak wspomniałem, dzisiaj film krótki, ponieważ nowy rok, więc każdy chce wypocząć po wystrzałowym Sylwestrze, więc na dzisiaj to koniec, a ja Was zapraszam już na następny film, który wkrótce zobaczycie, a który będzie poświęcony magazynowi energii. Dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego w nowym roku, trzymajcie się, cześć!